A co gdyby Rhodokowie mieli kawalerię? Czas to sprawdzić. Najpierw baner, najwyższy poziom trudności, po czym przechodzimy do formalności. Najlepsza glewia. Czy trzeba coś dodawać? Pewnie nie. Na przykład zebranie kompanów do armii, wyruszyć wspólnie w świat i zacząć walczyć z szubrawcami, którzy staną nam na drodze, a to wszystko po to, by podszkolić potrzebne nam umiejętności. Zaczynając od kuszy, a idąc po wolugę. Z drugiej strony prowadziłem testy, czy takie podejście ma jakikolwiek sens. Chociaż nie pomyślałem o tym, że boty nie potrafią grać tak jak ja, ale do tego jeszcze dojdziemy. Tak czy inaczej, posłużę się modyfikacją My Little Warband. Potężny sierżant Rhodoków to jest to. Co więcej, kusznik konny. No już mi się podoba. Przejdźmy do turniejów. Potrzebuję lepszego wyposażenia dla siebie, jak i drużyny. Nie wspominając o zdobyciu renomy, jak i złota z zakładów, ale to takie oczywiste oczywistości. Przy okazji levelowałem umiejętności posługiwania się bronią, ale sądzę, że o tym też nie muszę wspominać. Na dobitkę niekiedy mi się nudziło i preferowałem bawić się niżeli walczyć na poważnie, ale tak to już jest z tym Bannerlordem, kiedy cała gierka staje się zbyt prosta. Wprawdzie stoczyłem ogromną ilość walk na arenie, aby stać się czempionem. Biegałem od jednego miasta do drugiego. W drodze spotykałem mnóstwo bandytów, z którymi brałem udział w walkach. Tak jak wspomniałem, darmowe doświadczenie. Nadto zbierałem z nich wyposażenie, przepalałem je i kułem całkiem nowe. I to dużo lepsze. Po czym je sprzedawałem i zarabiałem w ten sposób ogromne miliony. Ale myślę, że ten sposób wam wszystkim jest dobrze znany. W związku z tym skupmy się na samych walkach i dzisiejszym planie. Sprawdzimy, czy armia składająca się z kuszników konnych może być przyjemna do gry. Na dobitkę opowiem wam moją subiektywną opinię na ten temat tej armii i tak dalej. Jakby ktoś był zainteresowany, jak wyglądały walki z bandytami, to prezentowało się następująco. Na początek ostrzał z kuszy, z czasem wycofywałem swoje siły i brałem wszystkich na siebie, by biegali za mną, a reszta kompanii mogła prowadzić bezpieczny ostrzał. W innych przypadkach decydowałem się na starcie bez pomocy wierzchowca. Bardzo chciałem podszkolić atletykę, mało tego, woluga jest bardzo przyjemna w walce w bliskim starciu i wystarczy kręcić tylko kółeczka dookoła siebie i wszystkich powalać. Nie dość, że w ten sposób mamy ogromny zasięg, to jeszcze obrażenia są na tyle wielkie, że większość przeciwników znika po jednym uderzeniu. Przy czym pamiętajmy, że celebracja jest obowiązkowa po wygranej bitwie. Gdy moja postać była gotowa, podobnie jak pozostali towarzysze, mogłem przejść do masowej rekrutacji armii. W dzisiejszym podejściu celujemy w setkę ludzi. No dobrze, może kapkę ponad to. Rozpocznijmy szkolenie armii, a że to Rhodocy, a nie jakiś pleb ze Swadii. Ustawiamy szyk i na moje komendy wszyscy wspólnie w jednym momencie oddajemy salwę, by nie dać przeciwnikowi żadnych szans. Swoją drogą wygląda to naprawdę epicko, kiedy każdy kusznik strzela jak jeden mąż w tym samym momencie. Na koniec ostrzał dowolny, a ja sam udałem się w pościg za uciekinierami. Piękna bitwa i piękne szkolenie. Całkiem niezły baner udało mi się zakupić. Dziękuję pięknie. Niebawem przeszedłem do trudniejszej walki. Wybrałem klany najemnicze, ale takie bez tarcz. Podstawowo decydowali się oni na ucieczkę. Nim jeszcze nasza armia dotrze na miejsce, będzie to świetna okazja do obicia kilku przeciwników. Gdyby jeszcze obrażenia z kuszy były dużo większe, a tak mamy tylko i wyłącznie męczarnię. Gdy moi kusznicy oddali swój pierwszy ostrzał, przeciwnik wreszcie zdecydował się na walkę a nie na ciągłą ucieczkę. Personalnie jeździłem między rywalami i niczym łowczy polowałem na przeciwników. Gdy przeciwnik był blisko, zmieniłem formację na mur tarcz i muszę to przyznać, kusznicy zbytnio się nie popisali umiejętnościami. To powinno być zwycięstwo bez strat, a tutaj taka niespodzianka. Nie, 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 nie. Kiedy wszyscy byli gotowi, dopiero wtedy przeszedłem do ulepszania armii. Wszak jest to najszybszy sposób szkolenia wojowników. Polecam każdemu. Nadszedł czas na sprawdzenie kuszników konnych. Przeciwnik w tym momencie uwielbia szeroko rozdzielić swoje siły, co tylko ułatwia zadanie. Nie dość, że prowadzimy w niego ostrzał z daleka, bo jak wiadomo, kusza ma najdalszy zasięg w grze, to możemy jeszcze im szybko uciec, to jeszcze wróg takie prezenty nam daje, tylko brać i korzystać. Mimo wszystko bądźmy poważni, na tych najemników to my sobie możemy. Sprawdźmy się z silniejszymi. Chciałem zobaczyć, co wyjdzie z tego, kiedy oddam dowództwo botowi. I powiem wam tak, nie róbcie tego, no chyba że chcecie zobaczyć, jak się szarżuje kusznikami na włócznie. No, straty będą ogromne. Całkiem nieprzyjemne to jest dla mojej armii, dlatego przyjąłem dowództwo, ponownie podzieliłem armię na dwie grupy, co poskutkowało tym, że przeciwnik nie trzymał już tarczy przy tarczy, tylko bardziej stał się rozproszony. Pozostaje teraz wysłanie na flanki wroga strzelców, by ten miał problem ze zdecydowaniem się, gdzie należy się udać. Że mają dziury między tarczami, ostrzał staje się bardzo skuteczny. Plus dodajmy, że mamy kuszników, więc celność jest po naszej stronie. W tym przypadku kusznicy będą lepsi od łuczników. W kolejnych utarczkach zacząłem szkolić piechotę. Strategia była dosyć prosta. Jedna armia stoi z przodu sił nieprzyjaciela i prowadzi ostrzał, podczas gdy ja wraz z drugim oddziałem udajemy się na plecy przeciwnika i rozpoczynamy ostrzał, tym samym zmuszając go do działania. Aczkolwiek powiedzmy sobie szczerze, ta strategia jest na tyle OP, że możemy nią zniszczyć każdego. Nawet najsłabszymi sturgijskimi łucznikami pokonamy każdego. To też nie wyciągajmy z tej bitwy wniosków. No dobrze, jedyne co możemy wyciągnąć, to powiedzieć sobie, że strategia jest OP, idealna i to tyle. Moje większe bitwy rozpocząłem na batach, nie bez powodu. Piechota na razie poczeka. Wspólnie z kusznikami udaliśmy się w bój. Zostaliśmy zatrzymani przez kawalerię, ale szybko się z nimi rozprawiliśmy. Gdy przejdziemy do Wlandii, to opowiem wam, dlaczego ci kusznicy to nawet całkiem dobra antykawaleria. Przejdźmy do rzeczy ważnych, jakim jest osłabienie sił wroga. Tak samo jak wcześniej, jedni kusznicy z przodu, drudzy z tyłu i prowadzimy ostrzał. Mało tego, że kusznicy mają daleki zasięg, możemy ustawić się na tyle daleko, że fiani nie będą w stanie nas dosięgnąć, co zagwarantuje nam darmowe obrażenia, bez większego ryzyka utracenia jednostek. Gdy już przerzedziłem siły batów, odesłałem kuszników i pora przetestować piechotę. Poprowadziłem armię, maksymalnie wyszkoloną armię, na chłopstwo, które zaczęło masakrować mi jednostki. Należało szybko reagować. Ustawiłem ich w defensywie i szybko podesłałem kuszników do boju, by uratowali sytuację. Było nie było, z pięknej, wielkiej grupy piechoty, gdzie mieliśmy przewagę liczebną. Zostało mi tylko trzech chłopów. No dobra, trzeba zrobić malutkie zmiany. Obowiązkowo naprawiamy sierżantów i usuwamy im tarcze. Nie czekając, zobaczymy, czy teraz armia będzie działać. Na pierwszy plus idzie to, że zaczęli korzystać z toporków do rzucania. Gdy dopadli piechotę przeciwnika, nie było zmiłuj i nawet nie chcieli mi dać możliwości do zrobienia statystyk. Gorzej tylko, kiedy dojdzie do walki ze strzelcami. Kiepski pancerz, brak tarcz gwarantuje mi tylko straty w szeregach i brak możliwości zrobienia bitwy w idealny sposób. Niemniej jednak, zdzielenie przeciwnika taką wolugą po głowie to przyjemność sama w sobie.
Prawdziwe testy robi się wtedy, kiedy to oponent posiada większą armię. Piechotę pozostawiłem w rezerwie, najważniejsi są konni. Jak zwykle zostaliśmy zatrzymani przez najgorszą kawalerię. Także walka nie potrwała zbyt długo i mogliśmy powrócić do realizacji mojego planu. Jak się pewnie spodziewacie, ustawiłem jedną linię przed przeciwnikiem, kiedy to druga udała się na bok przeciwnika, tworząc literkę L. Jak widzicie, straty są wykonywane, ale gdybyśmy mieli tutaj łuczników konnych, to poszłoby dwa razy szybciej, a może nawet i bardziej. Kiedy piechota oddzieliła się od strzelców, postanowiłem to wykorzystać i wprowadziłem przeciwnika w młyn. Innymi słowy, armia rywala znajdowała się w środku, a dookoła była moja armia i w takich momentach bardzo przydatni są wolugierzy. Siekałem tylko raz i po przeciwniku, gdyż kusznicy tak bardzo osłabili rywala. Żeby tylko nie było, że ja uważam, że to jest jakieś OP albo coś w ten deseń, po prostu chodzi o to, że jakbym miał tutaj łuczników konnych, to wolugierzy nawet nie mieliby cokolwiek do roboty. Jako finalny akt pozostaje jeszcze kwestia łuczników. Tutaj nie możemy powiedzieć, że jest to wysłanie armii i koniec. Nie mamy tarcz i dobrych pancerzy, ale o tym już pewnie wiecie, więc wciąż istnieje możliwość stracenia kilku wojaków, a to już nie jest dla nas dobra informacja. Wbrew temu cieszmy się pierwszym większym zwycięstwem, bo armia zdała pierwsze testy. Uznałem, że może potrzeba lepszych perków, rozpocząłem oblężenie zamku, dokładnie to zależało mi na korzystaniu z balisty, a może bardziej wielkiej kuszy, zależy jak na to popatrzymy. Zapytacie, dlaczego akurat to? Ponieważ jest to jeden z najlepszych, a zarazem jeden z najszybszych sposobów na wylewelowanie inżynierii na maksa. Tam z kolei mnóstwo bonusów do kuszy, które wybiorę, by moja armia stała się dużo lepsza. Na sam koniec zabieramy zamek na swoją stronę. Ustawiamy kuszników przed murami zamkowymi i tylko patrzymy, jak prowadzą skuteczny ostrzał. Trzeba tylko pamiętać, żeby byli na formacji luźnej, a żeby ograniczyć straty. Po czasie wybrałem się z wolugierami na pacyfikację przeciwników. Poszło im całkiem nieźle, ale zważając na fakt, że batowie mieli pierwszopoziomowe jednostki, podczas gdy ja miałem max tiery, nie powinienem mieć jakichkolwiek strat. Skupmy się jednak na Wlandii i utwórzmy królestwo Rodoków, ale taki z konikami. Ale wracając do tego, co zapowiedziałem, dlaczego kusznicy konni to świetna kontra na kawalerię. Zobaczcie, kawaleria na nas nie szarżuje, tylko grzecznie podjeżdża na tarcza, tracąc bonus od prędkości. Gdy dojdzie do walki, korzystają z lansy. Kiedy to my używamy mieczy. Jak graliście w Bannerlorda, to pewnie dobrze wiecie, jak idealne są włócznie w bliskim starciu. A jeśli nie, to tak idealne, że mieczami wykosiliśmy całą jazdę. Szczęśliwie przeciwnik tak samo jak my posiada kuszników, czyli oboje mamy upośledzone jednostki, które posiadają upośledzone bronie. Tak, kusza potrzebuje zmian i to ogromnych w tej grze, bo aktualnie ta broń to praktycznie, no do niczego się nie nadaje. Po pozbyciu się strzelców nieprzyjaciela pozostało uwięzienie piechoty wroga pomiędzy naszymi dwoma oddziałami. Kiedy on zbliżał się do jednego, delikatnie ich odsuwamy. W tym samym czasie drugi oddział prowadzi ostrzał w plecy. Niby można powiedzieć i zobaczyć, że obrażenia są całkiem nieźle i hej, idzie Lewkowi całkiem dobrze. Ta armia zadaje całkiem dobre obrażenia. No, niby tak, tylko pamiętajcie, że Wlandia na swoich jednostkach z piechoty posiada jeden z najgorszych pancerzy. Zwycięstwo niby jest, ale nawet w takiej prostej walce nie zrobiłem tego idealnie. Oczekiwało na mnie powtórzenie tego schematu, aby jak najbardziej osłabić królestwo W końcu mogłem zaatakować zamek. Planowałem powtórzyć strategię z ostrzałem na obrońców na murach. Tyle, że ci pokazywali się na murach obronnych w takich ilościach, że zajęłoby to cały dzień. Z tego powodu uznałem, że samotnie wtargnę między młot a kowadło i zacznę ukrócać żywot obrońców. Nie powiem, ale trochę czasu to zajęło. Ważniejsze jest to, że udało się oczyścić jedną wyrwę i wprowadzić tędy swoje siły, a cała reszta pewnie już wiecie, jak wyglądała. Pozostał szturm na kasztel i przejęcie władzy. W niedalekiej przyszłości pokazała się jedna armia, a po chwili dołączyła do niej druga armia. Zacznijmy od podzielenia sił na mniejsze oddziały. Część ustawiamy na wieżach, innych na bramach, a pozostałych na murach zamkowych, a piechota musi pilnować jedynie jednej wyrwy. Skupiłem się na ostrzale za pomocą wielkiej kuszy. Tak jak wspomniałem, perki od kusznictwa same się nie zdobędą, a delikatnie zawsze ułatwią przyszłe starcia. Jak jeszcze dodamy perki na ulepszenie pancerza, to może tak szybko nie będę tracił swojej armii. Co się tyczy samej obrony, najpierw wprowadziłem bardzo długi ostrzał w nieprzyjacieli. Jest to w sumie jedno i to samo. Przeładuj, oddaj ostrzał i patrz na statystyki. Niekiedy Mangonella wyrządziła ogromne szkody. Kiedy przeciwnik chciał się wlać do środka, miałem na nich wspaniałą niespodziankę w postaci dzbanów z ogniem. Armia znikała w oczach, a Vlandia zdecydowała się na ucieczkę. W sumie na ich miejscu zrobiłbym dokładnie to samo. Nie pozwoliłem im jednak uciec, trzeba ich dorwać. Na początek doszło do wymiany uprzejmości między kusznikami. Tyle, że my posiadamy jednostki na koniach, lepsza obronność, podobnie jak pozycja i lepszy zasięg. Gdy spróbowałem skrócić do nich dystans, pokazała się wlandyjska kawaleria. Zwycięstwo było pewne, przeto walczyli włóczniami, a nie mieczami. Gorzej, że mieli wsparcie kuszników i wyrządzali mi szkody. W związku z tym zdecydowałem się przemieścić walkę na dalsze tereny. Od razu lepiej raport się prezentuje. Po długich walkach udało się pozbyć jazdy, ale nie był to jeszcze koniec. Wciąż ogromna armia oczekiwała na produkt markowy. Nie mogłem podesłać kuszników konnych do kuszników wroga, bo miał ich za dużo, plus przeładowanie kuszy trwa tyle samo, co przeładowanie kuszy. Także nie można zrobić strategii na łuczników konnych. Skróć dystans, zacznij zalewać ich strzałami, tym samym nie pozwalając im na przeładowanie broni. Wypadło na tradycyjne rozwiązanie. Kiedy kusznicy konni odciągali piechotę wroga, podesłałem swoją piechotę do strzelców wroga, a ci zaczęli organizować wielkie porządki. No i to mi się podoba. Cała reszta starcia jest dość przewidywalna. Prowadź ostrzał, a nie czekaj, skończyła się amunicja moim wojakom, z tego powodu przeszliśmy do bliskiego starcia. Przewaga była po naszej stronie, dlatego zwycięstwo było tylko kwestią czasu. Jednakowoż bez strat się nie obejdzie. Bieżąco mogę powiedzieć, że armia jest świetna na małe bitwy, ale przy większych, im dalej w las, tym coraz gorzej sobie radzi. Jeszcze te straty, no nie są najgorsze, ale wydaje mi się, że przyzwyczaiłem was do armii idealnych, gdzie praktycznie wszystko zwyciężamy bez strat, choćby nawet jednego wojownika. Trochę tak wstyd to pokazywać, ale dobra, nie zawsze musi być armia idealna, czyż nie? Nie no dobra, zawsze musi być.
Po zwycięstwie od razu przyszedłem do oblegania miasta. Kusznicy przed mury i prowadzili piękny ostrzał, jednak jedno trzeba przyznać, prowadzenie ostrzału z kuszy w pierwszej osobie wygląda genialnie. Gorzej, kiedy obrońcy opuszczą fortyfikację i pobiją waszych piechurów. Nie mieli tarcz, to i długo nie wytrzymali tejże przewagi rywala. Kusznicy zbyt wolno prowadzą ostrzał, plus zbyt niskie obrażenia zadają, by jakkolwiek ich uratować. Tak sobie obecnie myślę, że gdyby Vlandia się nie broniła, tylko od razu ruszyła do ataku, zakończyłoby się to moją klęską. A podczas próby dostałem się do środka miasta, oberwałem bełtem. No i tutaj zakończyła się moja historia. Dlatego Rhodocy nie mają kawalerii i wszystko w temacie, a my jeszcze się spotkamy.